Dobra, kochani, czekam już przed fryzjerem. Już jest 3 po 8, bałam się, że ja się spóźnię, bo Marysia dzisiaj wytoczyła ciężkie działa. Ostatnio coś nie bardzo jej po drodze ze wstawaniem, ale jak już wychodzi z przedszkola, to zawsze jest zadowolona, więc wiecie. Jakoś to idzie. Czekam, a nie dziwię się, jak się spóźni z 10 minut, bo ona taka jest, w sensie moja fryzjerka i zawsze tak było i jakoś tak, wiecie, miękkim
Ej, ale nie bądź sknera i daj łapkę do góry.
okiem na to patrzę. Na spokojnie w zasadzie. Tutaj nie wiem dalej, co zrobić z włosami. Słuchajcie, mam takie obawy, bo mam podjętą decyzję. W zasadzie to już teraz mogę Wam pokazać na telefonie. Dobra, słuchajcie, myślałam o czymś takim. Moje włosy i tak, słuchajcie, lubią się robić rude. Lubią żółknąć, więc może jakbym je zrobiła na rudo. Taki cynamonowy kolor. Taki cynamonowy kolor. Zaraz Wam jeszcze kolejną pokażę. Kurczę, jedną ręką to tutaj tak sobie mogę, takie. To może będzie jakoś lepiej, nie wiem. Ale z drugiej strony trochę się martwię, że ten kolor w ogóle nie będzie mi pasował i już tylko jedyna droga to będzie brąz, w którym ostatnio w ogóle się nie czuję dobrze. Więc jestem taka rozbita, że sobie nawet nie wyobrażacie. No ale dobra, jakoś to będzie. Chyba że w ogóle nie przyjdzie dzisiaj, bo zapomniała, to sprawa się rozwiąże na dzisiaj. <laughs> Tak też może być, nie? No ale zobaczymy, mam nadzieję, że się w ciągu jeszcze tych 5 minut zjawi, a jak nie, to napiszę jej SMS-a, czy będzie, czy zapomniała. Może idzie, bo ona gdzieś tutaj w okolicy mieszka i często wychodzi po prostu za późno, czy co się nic nie dzieje, nie? Bo ja też na przykład jak pracuję na smażalni, to mi się zdarza na przykład, słuchajcie, opóźnić otwarcie o 10 minut, bo też na przykład się nie wyrobiłam z czymś, no to jest życie, tak? No. Więc kochani, czekam na nią i spadam. No, znaczy czekam i spadam, no nie spadam, bo siedzę w samochodzie cały czas. Ale jeszcze poszukam sobie inspiracji może, ale co z tego z moich inspiracji, jak ja na przykład chciałabym, słuchajcie, ombre, jasne końcówki i piękne, ciemną górę, a na moich włosach to nie wychodzi. Ale chociaż w końcu podetnę sobie tą nędzną grzywkę, która widzicie jak wygląda. Wygląda jak placek przez nią. Najwyższa pora. A, i zrobiłam sobie paznokcie beżowe, słuchajcie, beżowe paznokietki i takie szpiczaste. Ostatnio miałam zaokrąglone. Nie, kwadratowe miałam, a teraz będą szpiczaste. Zależy od jakiej formy użyję. Ale muszę sobie kupić żel, bo mi się skończył i to już na ostatkach leciałam. I też innego żelu niż zwykle użyłam, więc nie mam pojęcia, czym się nie połamią bardzo szybko. Mówię, zupełnie inny żel. Taki jakiś przez internet zamawiany w pudełeczku, a normalnie biorę taki wyciskany, nie? Więc zobaczyłam. W ogóle wydaje mi się, że to jest zwykły żel, a ja zawsze robię na akrylożelu, a to chyba był zwykły żel. No ale tak czy tak jakoś ogarnęłam, jeśli chodzi o to nakładanie go, więc myślę, że nie będzie źle. Może nie poodpadają w ciągu 2 tygodni, bo ja tak średnio co 2 tygodnie robię paznokcie. Widzę, że jest 16 po i dalej jej nie ma i teraz już zaczynam nabierać takich podejrzeń, że może ona miała na myśli jakąś inną środę, tylko mi nie powiedziała. No bo najpierw powiedziała mi jeden termin, a powiedziała mi, a nie, czekaj, mam w środę na 8 rano. Jeszcze, no to ja, że to był jakiś, słuchajcie, w zeszłym tygodniu to było, no to ja pomyślałam o następnej środzie, która jest, a teraz mam pewne wątpliwości, że może ona po prostu w domyśle powiedziała, że ma termin w środę, a chodziło jej o środę na przykład w przyszłym tygodniu. Nie wiem za bardzo co robić i nie odpisuję ani nic. Zaczekam do wpół do i pojedę do domu, no bo przecież też nie będę tutaj siedziała, słuchajcie, do 10, a się okaże, że to chodziło o przyszłą środę i może w którymś momencie do mnie odpisze albo oddzwoni. Kolejny.
Dobra, kochani, jak można się domyślić, niestety z moim fryzjerem nic nie wyszło, słuchajcie. Okazało się, że ona faktycznie miała na myśli następną środę, a nie tą, co teraz miała być, za co mnie przeprosiła. Ja powiedziałam, że w zasadzie to nie ma problemu, nie, no bo nic wielkiego się nie stało, ale w zamian za to powiedziała, że jutro przyjdzie i jutro mi zrobi te włosy. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Słuchajcie, mam jeszcze jeden dzień na przemyślenie swojej decyzji. Tym gorzej, bo jeszcze bardziej będę się, słuchajcie, zastanawiała, co zrobić z tymi kłakami. Nie wiem już sama, czy robić je na taki kolor, jaki chciałam, jaki Wam na pewno rano będziecie oglądali, ale jak będziecie to oglądali, to pewnie już będę siedziała na fotelu fryzjera i będę już miała robione te włosy, więc nie wiem sama, czy zrobię taki kolor, jak ja wam pokazałam, czy zrobię klasycznie, normalnie, słuchajcie, pójdę w brązy, nie wiem. Zobaczymy jeszcze, co ona mi powie, bo właśnie też na niej bardzo dużo się skupię, bo wiem, że ona po prostu, wiecie, ma doświadczenie z włosami i wie mniej więcej, co do kogo pasuje, więc w to pójdę, co ona mi doradzi. <laughs> Słuchajcie, powiesiłam sobie pranie, teraz jest godzina 10 i jadę sobie zrobić live'a, no bo jeżeli mam ten czas, to poświęcę go właśnie na Was, na swoich widzów. Słuchajcie, powiem Wam, że wszelakimi sposobami próbuję wymyślić to, jak mogę pogodzić to wszystko, co się teraz u mnie dzieje, z tym, że chcę tą kozę, słuchajcie. I już myślę sobie o tym, że po prostu wezmę kuskę, kupię sobie i będę trzymała ją u siebie tutaj pod domem, bo mam, słuchajcie, tutaj normalnie taką fajną komórkę, tylko że musiałabym tam posprzątać, powynosić stamtąd sprzęty i zagospodarować ją jakoś właśnie specjalnie na kuskę. I tyle. I po prostu w sezonie letnim będę ją wywoziła tam i najwyżej zrobię jej pastwisko i tyle. I już. I będę z nią, słuchajcie, chyba łąkami szła normalnie do domu, albo nie wiem, do samochodu będę ją pakowała i z nią jeździła. Jakbym ja na przykład, słuchajcie, od małego ją uczyła, może, że będzie jeździła u mnie w bagażniku, to czemu nie? Czemu nie? To by były jaja jak bereta, a jak mi się nie będzie chciało, to przecież mogę ją tutaj pod domem też puścić i też będzie dobrze.
Zawsze jest, słuchajcie, jakieś wyjście. Koza nie jest droga, ale jak już miała szukać, to już szukała miniaturki. I to jest jakieś rozwiązanie tej całej sytuacji, że spełniłabym swoje marzenia o kozie i nie musiałabym wydawać pieniędzy właśnie na budowanie jakiegoś schronienia dla niej, bo mam, tylko nie w tym miejscu, nie? A dalej by cieszyła oczy, bo ogrodzenie to nie problem, słuchajcie, nie? Jeśli chodzi o to dla kózki, zwłaszcza takiej miniaturowej. Więc myślę, że i tak z tym ruszę. I tak z tym ruszę i gąski też sobie kupię. Gąski też sobie kupię, bo tutaj akurat bym na przykład przeniosła, słuchajcie, dwie czy tam kurki do innego kurniczka i też nie będzie problemu. Nie będzie tutaj większego problemu, one się pomieszczą i tyle. Staram się optymistycznie jakoś na to wszystko patrzeć. A teraz, słuchajcie, biorę łyka jeszcze kawy i zbieram się. Moi widzowie jeszcze nie wiedzą, że będzie live dzisiaj. Nie spodziewają się mnie dzisiaj, więc zrobię im taką małą niespodziankę. No. Spadam, u nas w ogóle jest odwilż i pralka w tle, nie? Ale u nas jest odwilż, jest dzisiaj dosyć ciepło, więc akurat tak mi się wydaje w sam raz na live'a. Spadam, pa pa! Znaczy nie papa, bo jeszcze się będziemy widzieć dzisiaj.
Dobra, kochani, ja się do Was odzywam znowu z kuchni. Jestem już po pracy, słuchajcie, jest godzina 20:44, czyli prawie 21. Ja sobie ogarnęłam troszkę chałupkę, słuchajcie. Nie nagrywałam cały dzień, bo też praktycznie cały dzień zleciał nam na debatach, słuchajcie, na temat domu. Był u nas jeden kierownik budowy, ale to zupełnie, wiecie, zupełnie nie nasz, tylko inny. Okazuje się w ogóle, zaczął padać deszcz i okazuje się, że nam dach przecieka w domu. Więc również dach jest do poprawy. Okazuje się, że nie jest tam jakaś osłona nałożona. Ja też jestem laikiem w tych sprawach, oni mi mówili, ja też nie pamiętam dokładnie. Na pewno teraz pokazuję Wam zdjęcia, więc jest masakra, nie? Im dalej w las, tym ciemniej, słuchajcie. Jestem załamana. Nie wiem, jutro dopiero będzie u nas, czyli jak Wy to oglądacie, to dzisiaj, będzie u nas nasz kierownik budowy, no i będzie nam tłumaczył, co to poszło nie tak i dlaczego tak jest, a nie inaczej. No. Powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Ten vlog dzisiaj będzie na pewno krótki, bo w sumie, no mówię, nie łapałam w ogóle praktycznie cały dzień za
Kamerkę. Mój mąż miał, słuchajcie, mieć dzisiaj ósemkę wyrywaną. Okazało się, że ta pani, która go rejestrowała na następny dzień na wyrwanie tej ósemki, zapomniała dodać, że powinien brać antybiotyki i nie przepisała mu tych antybiotyków, bo ma paskudne zapalenie w tym zębie i przepisali mu antybiotyki na te zęby, znaczy na tego jednego zęba. Przed wyrwaniem powiedział, że przy takim zapaleniu nie może mu wyrwać. Podejrzewam, że mógłby się nabawić sepsy albo czegoś gorszego. Jeśli coś takiego jest w ogóle. Więc on też nie miał wizyty u dentysty. Ja nie miałam <laughs> wizyty u fryzjera i powiem wam, że masakra. Teraz jeszcze u Maryśki w szkole panuje ospa. Więc po prostu kolejny dzień pięknych wiadomości. Dzień dobry, kochani, w drugim dniu vloga. Mamy 7:24. Mi jest zimno jak cholera. I zrobiłam sobie kawkę. Słuchajcie, mam lustereczko, powiedz przecie, to jest kurczę najmądrzejszy na świecie. <laughs> I tak to szło, ale nie chcę być, słuchajcie, jak narcyz, jak narcyz. Słuchajcie, jak widzieliście wczoraj nie udało mi się iść do fryzjera. Mało tego, ten vlog byłby taki krótki, że stwierdziłam po prostu, że przełożymy i zrobimy z 2 dni vloga. Więc lecimy z tematem. Muszę się ogarnąć. Słuchajcie, pojadę do niej, nie wiem, sama nie wiem, ja już mam taki mętlik w głowie, jeśli chodzi o włosy. Nigdy się tak tym nie przejmowałam, aczkolwiek, wiecie, mam taką chęć zrobić sobie ten kolor, ale z drugiej strony ja się boję, że ja będę z nim źle wyglądać. Także ja po prostu liczę na jej radę. Ja liczę na jej radę, że to po prostu, czy mi ten kolor pasuje, ona, wiecie, trochę w tym siedzi, już kupę lat też doradza ludziom, nie, więc nie wiem, no zobaczymy. Po prostu nie chciałabym, słuchajcie, skończyć znowu z brązowym kolorem. Po prostu nie chciałabym znowu mieć brązowego koloru, słuchajcie, bo brązowy to ja już się nanosiłam. Blond na moich włosach jest nieosiągalny i powiedziało mi to dwóch fryzjerów. Powiedzieli, że najlepiej systematycznie obcinać włosy i zapuszczać i wtedy dopiero zrobić sobie blond. Ja mówię, kurde, mówię, to nie dla mnie, bo ja jestem, słuchajcie, gorącej łodzi kąpana i ja takich rzeczy nie robię, bo to mi lata zajmie, a mówię, ja bym chciała już i teraz, a nie, kurde, wiecie, za x lat. No. Także, muszę się tutaj opatulić, bo mi jest po prostu zimno. U nas z rana zawsze zimno w domu. Zaraz jeszcze tylko pójdę sobie popryskać swoje pomidorki. W ogóle nie wiem, ile mi zejdzie w tym u niej tam, u tego fryzjera, więc muszę się nastawić na to, że od razu będę musiała iść do pracy, nie? No właśnie, zobaczymy, sama nie wiem.
Dobra, ja gotowa i lecę. Chyba ostatni raz widzicie mnie w tych włosach. Generalnie nie wiem, czy zrobimy to, o czym myślę, bo już mówiłam, że już parę razy o tym mówiłam, że zobaczymy na decyzję mojej fryzjerki, ale no na pewno nie będę wyglądała tak, tylko troszkę inaczej. No. <laughs> Dzień dobry, kochani, ja już po fryzjerze, słuchajcie, już jestem zasmażalni, śmiać mi się chce, bo moje włosy w ogóle nie przypominają inspiracji, którą dałam. Wyglądam raczej jak zawsze po wyjściu od swojego fryzjera. Trudno. Powiedziała mi, że jeśli chcę osiągnąć taki efekt jak na zdjęciach, to musimy rozjaśniać włosy, a moje włosy nie były gotowe na to, żeby je rozjaśniać, więc moi drodzy, grzywka podcięta to najważniejsze, najbardziej mi zrobiła dobrze grzywką. Włosy pewnie będą się spłukiwały i też będą miały troszeczkę inny kolor, także luzik. Idę właśnie, słuchajcie, to tak śmiesznie. Ło! Chciałam pokazać, by mi spadło. Śmiesznie wygląda, bo mam jabłuszka i zastrzyk dla królicy, bo te oczy, słuchajcie, dalej walczę u niej z tymi oczami. Skończy się tak, że będę musiała wymienić i tą, co mam tutaj, zabrać do domu i tą, co do domu, zabrać tutaj, bo to już normalnie nie mam na to siły. Sałatkę oczywiście też dla nich mam. Zabieram się do roboty, moi drodzy, bo już zaraz do pracy, idę, wracam. Moje dzidziusie, proszę bardzo. Weźcie sobie po jabłuszku. Lubinka. Po jabłuszku proszę sobie wziąć, a resztę proszę mi zostawić tutaj. O. Czajcie to, że... Nie patrzcie na moją grzywkę, ale już tyle razy ją dotknęłam podczas smażenia racuchów. A właśnie miałam powiedzieć, że znowu u mnie są racuchy, słuchajcie, grane. Ale w ogóle dzisiaj zrobiłam taką wariację. I zrobiłam racuchy z bananami i w środku z czekoladą. I jest na pół słodka i na pół gorzka. I jestem ciekawa, jak to będzie smakowało, ale myślę, że będzie pyszne. No i oczywiście klasyczek, zwykłe klasyczne racuszki dla reszty mojej rodziny. Chociaż mam nadzieję, że Marysia spróbuje sobie tych czekoladowych. Matko Bosko, jak mi się ta grzywka ułożyła, aż muszę coś z nią zrobić, bo normalnie jak się zobaczyłam w odbiciu, mówię normalnie jakiś, słuchajcie, Hitler chyba. <laughs> O, od razu lepiej, proszę bardzo.
Słuchajcie, kupiłam swoją ulubioną serię u mojej fryzjerki szamponów. Zaraz ją Wam przedstawię. Dla mnie to nie jest dla każdego. Dlatego, że ja mam bardzo włosy takie, wiecie co, no ciężko je dociążyć, żeby się nie robiły, słuchajcie, puszyste i tak dalej, żeby były fajne, piękne. To jest ta linia, słuchajcie. One dosyć drogo wychodzą, powiem Wam szczerze, bo z 65 zł kosztuje i 70 zł szampon i odżywka, także powiem Wam, że naprawdę cenowo drogo. I dostałam, słuchajcie, w prezencie taką Simply Zen. Ja z tego miałam szampon i odżywkę podobną, była ok. To jest podobno w ogóle hit, nie? Ale u mnie się sprawdza właśnie ta firma najbardziej. Ale słuchajcie, to nie jest dla każdego, dlatego że ja mówię, ja swoje włosy muszę mocno odżywiać. Tylko że no niestety mam takie kłaki, że one się bardzo puszą, one są suche i tak dalej. Ona mi powiedziała, że nawet jakby były 100% zdrowe włosy, to one mi po prostu takie rosną. No i już, no. I tutaj nie ma jakiejś większej filozofii. No po prostu powiedziała, że teraz mam o nie dbać, no bo tak jak mówiłam, chciałam rude, ale powiedziała, że rudych na ten moment nie zrobi, dlatego że po prostu ona mi ich nie chce rozjaśniać, żeby ich nie zniszczyć. Podcięła mi końcóweczki elegancko, ale naprawdę tak dosłownie końcóweczki. To jakbym nie miała tej kurtki, znaczy kurtki, bluzki, to by było widać. Zaraz Wam pokażę, że one są proste. Dosłownie nawet wiecie co, na podłodze nie było widać, a już od razu włoski wyglądają dużo zdrowiej, więc jestem mega zadowolona. Wiadomo, że włosy wyglądają na ciemne, ale to się spłucze, u mnie zawsze tak jest, że one są po prostu ciemne na początku, a potem dopiero się rozjaśniają. Dobra, ja zabieram swoje racuchy. Słuchajcie, najgorsze jest to, że ta czekolada, która mi się przypaliła na tej patelni i ona teraz cała kopci, więc uciekam z tej kuchni. <laughs> Spróbuję sobie tego naleśniora. Ja generalnie tak rzadko kiedy na słodko. Rzadko kiedy na słodko, ale dzisiaj mam taką chęć zjedzenia czegoś dobrego i słodkiego. I niekoniecznie kupnego, kupczego, jak to było kiedyś u Magdy Gessler, coś tak śmiałam. Idę sobie teraz popatrzeć, co moja córa robi, zjem i wypisujemy zaproszenia, bo generalnie dałam ciała, kochani. Bo urodziny są w przyszły piątek, a ja jeszcze nie dałam zaproszeń urodzinowych, więc niech mnie Bóg trzyma w opiece, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że to się nagra. Ale czy wy widzicie to nasionko, które właśnie kiełkuje? Tutaj jest to samo.
Jeszcze szukamy. Tutaj też. Nie wiem, czy widać, nic nie widać. Ale widziałam też paprykę, która mi kiełkuje. Gdzieś tu jest, słuchajcie. O, kiełkują! Mega.
Dzień dobry, będziemy właśnie pisać zaproszenia. Takie mamy te zaproszenie. O.
Chyba musisz trochę dalej odsunąć.
Musimy takie zaproszenia pisać.
I takie jeszcze mamy, tak?
Tak, jeszcze takie.
O.
Otwieramy jest teraz. Takie otwieramy właśnie.
Dobra. To są koperty.
Tu są koperty, zobaczcie koperty.
No.
Tu jest to.
No.
A gdzie piszemy?
W środku.
W środku.
Dla Julii i Antosia najpierw. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba.
Okej, to będziesz mieć.
Tak?
Do ust. Dam ci do usta, okej?
Myślisz, że będzie to ładnie wyglądało na moich ustach?
Tak.
Mhm, to jest błyszczyk.
Wiem.
Tak?
Tak.
Okej.
Wow.
Mhm. Mm. A górna warga? Mama zrobiła takiego kotka, tylko że palcem nie mamy. Marysia nie zapomniała przynieść jakiś ten, no, pędzelek, tak? <laughs> Oho! Ale byś zrobiła? Dobra, nie ruszaj, bo mamie zepsujesz kamerkę. No. Powiedz papa.
Miau.
<laughs> Papa, widzowie.
Miau.
Miłego wieczoru.
Miau, miau, miau.
<laughs> Pa, kochani.
Miau, miau.